Ale,
No, byku jest, nie?
Ale jest sporo, bo tak cztery razy dziennie zjada po pół puszki.
ale on jest byczysko. Ale on jest, Jezus nie sam, ale on jest, on jest tak, taki, bo tutaj się raptem zrobił taki, taki tłok, zamieszanie.
Tak?
O Jezus Maria.
Musimy na trymowanie jechać.
No zawsze szczekają.
Jak, jak ona ma na imię? Ale maleństwo jest piękne.
No to jest nasza brabulina. Cio,
Brabulina? <laughs> Ale jaka małe jest ekstra.
Siedem było.
Chodź, może tamte miniaki się obudziły. Jak już go dopuściła, to dochodził i wylizywał cały.
No jaki troskliwy tatuś, proszę.
To jest rodzina, no jak ich rozdzielić teraz? No ja sobie nie wyobrażam ich porozdzielać.
No.
Damy radę jakoś, no co.
Jest miejsce na dworzu, więc w bloku to może byłoby ciężko.
Tym bardziej, że teraz to jest fajnie, bo one cały dzień po ogródku biegają.
No ale to właśnie, no właśnie, one tu mają cudownie.
Cały dzień. Ganiają sobie, a Jezu, co one nie wyprawiają? Co kochanie, co jest?
A ona jest z, jakiej, z jakim przydomkiem? Z jakiej ona jest hodowli?
Ona jest, y, Czubaki nazywa się. Ale to w ogóle była taka sytuacja, że ta pani kupiła sobie jedną sunię i chodziła na wystawę tylko po to, żeby mieć w sumie dla siebie, chciała, jej wyszło siedem.
O Boże.
I wtedy była tylko, oni chyba tylko mieli miotnie i myśmy do Białegostoku pojechali po nią, bo było...
On też łapą przesuwa tą. A, bo ona tak była w Białegostoku.
No i, i myśmy ją wzięli, ale nie wiem, czy oni wystawiają tą sunię cały czas. Chyba już nie.
Nie, tylko zrobili tam chyba dwie wystawy, żeby szczeniaki miały rodowe, nie?
Pusta, pusta.
Mhm.
O, takie są sobie. Sobie.
I podobno nie sprzedali żadnego tego psa.
Tak? Wszystkie zostały?
Chyba tak.
No nie wiem do teraz jak, bo to już ponad dwa lata, nie?
No jest...
Dwa i pół roku.
Ja mówię, no teraz nie... Nie, nie denerwuj się, tak. Coś nie ufasz Mareczkowi.
Jeszcze jedną budkę mają, tylko zabrudzona i poszła do prania, bo tak to sobie każdy włazi gdzie chce.
No i cudnie. O, jeszcze do cyca, jeszcze do cyca. A tu dziecko śpi. Ale mi się ta, ta mała brabantka podoba.
A ta brabantka to jest największa rozrabiara.
Ale ona mi się bardzo podoba.
Ale
No, no, no chyba pierwsza brabantka, która mi się podoba.
one są fajnie też socjalizowane, bo bardzo za człowiekiem łażą. Jak my przyjdziemy skądś, to...
No tak, no przecież one tutaj mają...
Już. Nie wolno tam chodzić, tu masz.
Brabulina.
One właściwie w łatwości mogą przejść przez tą bramę, nie?
No właśnie dlatego mama przyjechała, będziemy ją zagradzać tą, tą bramę matą.
Brabulina. Brabulina. Mimi i Misza. O, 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 o. Brabulina.
A, już wiem, ona może ryć tam, bo panowie malują i ona im tam ryje. Ja nie. Gdzieś tam jej?
Dobra, nie sprawdzimy, nie? Bo
Tak, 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 tak.